Witajcie we
<laughs> Witajcie! Nie, witajcie.
Witajcie we vlogu. Dzisiaj wybierzemy się do X-Komu. Zuzia będzie miała new P C, nowy komputer.
New P C!
Przejdziemy przez ten proces wspólnie.
Razem przejdziemy te trudne chwile.
Pokażę wam moją torebkę. Kupiłem sobie.
Torebkę.
<laughs> Mam...
To twoja piżama!
Niech wisi.
Pierniczki.
Mam Stitcha. Uroczy. Portfel. Nie pokażę, co tam mam.
Siedem koła.
<laughs> Tamagotki muszą być. I to wszystko.
No konturówkę, inny balsamik i tyle, bo wszystko to jest...
Jedziemy po New P C. Jedziemy. Jesteśmy po New P C. Cieszysz się?
Nie.
Zjeżdżamy po schodach po Zuzi New P C. New P C. Kto będzie progamerem teraz?
Ja!
<laughs> Okej. Dzień dobry. My mamy do odebrania komputer na Maciej Tartas. New P C. <laughs>
Paragon to mogę przyjść fakturę później?
Testujemy nowy szerokokątny w Galaxy A I. Ciekawe.
Nagrywają telefon telefonem, to jest dopiero hit internetu.
I aż dziesięciokrotny zoom. I słuchajcie, to będzie mój telefon służbowy, bo chcę się tak rozłączać. Jesteśmy w Sushi Ko. Będziemy jeść sushi. Znaczy Zuzia bierze... E...
Co się śmiejesz?
Zuzia bierze ramen z kurczakiem. Musiałem się zastanowić.
Aha.
Tata bierze makaron. A ja biorę sushi. Cześć, jestem Stich. Ohana znaczy rodzina.
On nie ma majtek. On nie ma majtek.
Oj. Ten Stitch nie jest have a seat.
W kropeczki. Wojskowe slipki kaki, nie widać na nich sraki.
Nie mogę z jego zębów.
A w ogóle I see colors!
Zuzia ma koktajl.
I mam stokrotkę.
Jaki to był?
Mango, mięta i aloes. Co to było? Ramen z kurczakiem.
Ramen z kurczakiem.
I to jest mój kurczak.
Patrzcie, jaki ładny ramen. Tutaj glony, te sprawy. Co jeszcze jest?
No bo tam glony nie ma, ale okej.
Marcheweczka? Nie, to grzyby, dobra. Nie wygląda jak glony na podglądzie.
A to jest makaron czarny.
Czarny makaron.
No.
Okej. I tutaj taki kurczaczek.
Kurczaczek. Już gra, gryzłam.
A tata co ma?
Krewetki i jakieś wióry.
I udon chyba, tak?
Chyba.
Czy też ramen, makaron, jak?
Nie wiem, damy spokój.
Ale wygląda smakowicie. Ja zaraz będę miał sushi. Patrzcie, tu przyszły Zuzi. A tu są moje. Za dużo, za mało się okaże.
Ty i babcia się
Patrzcie, ojebałem prawie całe.
<laughs> Maciek!
Nie przeklinaj.
Nie przeklinaj.
Oni też. I pijemy sobie teraz herbatkę. Cytrynka w herbatce. Dostaliśmy bardzo dużo cytryny.
Ja nie.
Dobra.
A bo tu rosną, zobacz na tym drzewie.
A potem język.
Tu słuchajcie, jest drzewo cytrynowe. Stąd zbierali świeże cytryny. Na górze jest lampa fluorescencyjna, która dostarcza światło U V, dzięki czemu mamy świeże cytryny w zamkniętym pomieszczeniu.
I, i te, i te cytryny, te cytryny już są tak mądre, one tak rosną mądro, że one już na plasterkach są.
I słuchajcie, wyrośnięcie takiej nowej, świeżej cytryny zajmuje tylko jeden dzień, ale roboczy w weekend odpoczywają. Nie gra muzyka, dobra.
<laughs> Tata, ty tańczysz?
Mega dobre.
Mmm.
Mm.
Mm. Cytryna rosnąca.
Daj swój talerz.
To jest.
A w poniedziałek matury? W poniedziałek matury?
Nie, egzaminy. Egzaminy zawodowe.
Właśnie, a kiedy twoje egzaminy
Patrzcie, tutuś. Znaleźliśmy tutusia.
Bo to ma na ten. No, no i co? Powie coś czy nie?
Jezus Maria, ojciec poleciał. W T K Maxie już Halloween.
Już byliśmy w Gdańsku, to już było halloweenowe.
Już było?
Tak, były przecież te, te świeczki, tak.
Okej.
Macie Yes Queen, Freddie Mercury. O, dla fanek Harry'ego Stylesa, stylish stuff. <laughs> O mój Boże.
Czekaj, zrobię szerszy ekran.
Przy tym już nic nie macie napisane.
A z drugiej strony?
Nic.
Okej.
In my new era. Drugie. <laughs> I macie short and sweet stuff y, od Sabriny y, wykładziny. <laughs> Jak washi tape?
A za ile?
Nie ma różnicy tylko.
Nie. <laughs> Burger. Patrzcie, jakie księgi. Potęga i księga na wieki.
Czocha!
<laughs> A, kocham rok.
<laughs> O, ci zrobił jaki gang sign.
Kocham rok.
Książka dla teściowej. <laughs>
A w środku? Gówno po kotku.
Pusto, jak w jej głowie.
Nie, patrz, tu ktoś zrobił tą Miyazaki laleczkę tą papierową.
Zamknij to.
Ciekawy zestaw widelców. Tutaj macie dżunglę.
Dżungli.
Czekajcie, makro muszę zrobić. Bo...
Fajnie, że ma makro.
<laughs> No dobra, idziemy. <laughs> Po moich story na Instagramie wiecie, jak bardzo jestem fanem Nicki Minaj.
Vogue Italiana.
Można kupić Vogue Italia w Empiku.
Yep. A dużo zrozumiesz z tego wywiadu.
<laughs> Wszystko po włosku. Wiecie, mam swojego Stitcha. Szła dziewczynka, piła jakieś bubble tea, patrzyła się na Stitcha i robiła tak.
Jej. L T?
<laughs> Była bardzo wściekła chyba, że go mam. Zuzia zaraz dostanie swoje new P C. Jesteśmy w X-Komie, jakby ktoś pytał. I za super cenę udało nam się ogarnąć Zuzi komputer stacjonarny.
<laughs> Cudownie.
Eee, jak wrócimy do domu, to wam dokładnie opiszę specyfikację. Zuzia, jakie emocje tobie towarzyszą w tym momencie?
Ekscytacja?
Mhm.
Widzi- widać po mnie, nie?
No.
I trochę jednak taka, wiecie, nostalgia, takie, taki smutek z, w związku z tym, że muszę się rozstać ze starym komputerem. Rozumiecie to? Czemu tak miła się z tą kamerą w to i w tą?
Żeby wiesz, żeby coś się działo w tle. Co to?
<laughs> Co to? Bip, bip.
Mogę telefon naładować. Patrzcie, trzymacie się. Zuzia, patrz. Trzymają się. Dla magnes.
To dla mnie.
<laughs> Możesz powtórzyć?
Karton taki trochę siara, nie?
Gamer! Ale tak przykucnij. New P C.
Nie P C.
New P C.
No
New P C Zuzi. Patrzcie, tu mają takie tablety. I to wygląda jak... To wygląda jak e, ramka. O, to jest to. Wysoka jakość twoich wspomnień. Wspominacie, dobrze? Słuchajcie, jeśli chcecie mnie zobaczyć w takim sprzęcie w moim domu, pamiętajcie o linku do dotacji. Zobaczmy teraz, jak się gra. Co to? To jakiś racing.
Yy, ja myślałem, że to będzie Marvel's Rivals, bo bym zagrał szczerze. Patrzcie, jakieś fałdolce dostałem. <laughs> Lamborghini.
Lambo kalambo.
Unlock. Dzięki. Wow. Ty patrz, i to jest... To jest chyba dwa K wyświetlacz. To taki Zuzia będzie. Jadę.
Jakie dziesięć lat temu.
Ledwo skręcam. Wow. Sorry, not sorry. Nitro.
Jezu, chcę zapakować rzeczy do torebki, a ten już... Jakie dziesięć?
No w gimnazjum byłem. Wow. Ej, obstawiamy pierwsze miejsce. O, więcej nitro. Ty, będę pierwszy.
New P C. New P C.
Jak pani dzionek mija?
Proszę?
Jak pani dzień mija?
Anna.
New P C. <laughs> Mamy, słuchajcie, y, shake z kawą i poziomkową latę y, za wasze donaty.
Zajebista. Mm. Ma...
<laughs> Poziomkowa jest mega słodka, więc dla mnie tak trochę...
Ma... Ale mojego. No. O, źle smakuje.
A Zuzia ma shake z kawą, jej ulubiony.
No, lubię.
Golden hour.
A więc wołam do mnie psie i już pies odzywa się. I...
Mama otwiera Zuzi komputer.
Ale mnie nie nagrywaj. No nie nagrywaj.
Nie widać cię. Tylko ręce.
A ty masz piękne ręce.
<laughs> I tą rybkę. <laughs>
U, gamer!
Uuu.
Słuchajcie, wiecie, co ja tu będę nagrywała? W, e, te, koniki.
Mhm.
Jak ją stąd, stąd wyjąć?
To chyba trzeba wyjąć całe.
Jak?
No tak.
Rozerwać to? No jak to trzeba zrobić?
Dobra, to ja ci wyjmę. Nie wiem, sprawdź.
To jest w środku. Może kabla. <laughs> Mogę, jaki ładny tutaj teraz mamy ten tło. Photobook! <laughs> Jak w tych, w albumach k-popowych.
I tak.
Uuu, wow, jaki mam ten worek jutowy na ziemniaki będzie.
Mhm.
<laughs>
To co, wyjmujemy?
Nie chcę, boję się. A S M R w środku i możecie być.
Mówię wam.
No, teraz trzeba tylko to wyjąć wszystko.
W ogóle ogólnie to wygląda jak jeden głośnik taki wielki J B L-a. Przez to, że z przodu są takie te...
I bardzo porównywalny do tego, co Zuzia miała wcześniej.
O Jezu. Oj, ale ciężki tutaj tylko. Tutaj są te kółeczka i wygląda jak J B L. No.
I jest mniejszy.
Mniejszy mówisz?
Mhm.
Taki krótszy się wydaje w sumie.
To dobrze. Tutuś, czyń honory.
A jak on, ale jak on ma to łącznik, to jest takie małe.
Przyłóż mu łapkę, bo Tutek włączał zawsze stary komputer Zuzi.
<laughs> Nie mów. O to on kliknął, tak?
Wow, co to Tutek? New P C.
O, patrz, jak tu się kręci, chodź zobaczysz z tej strony. Patrz, Mac.
New P C. O, teraz masz napis gigapytę.
Gigapytę.
<laughs> Tutek, co myślisz?
Że jaki on jest rozwalony. Ojeju, muszę spać się chcę.
Czekaj, zrobimy szeroki kąt, tutaj pokażemy.
Jezu, ten kot jakby głupio wygląda. Łapa tutaj. Króliś. Chodź, króliś.
Dobra, Zuzia. Zuzia będzie konfigurować komputer. W opisie będziecie mieli napisane, co to za sprzęt.
Tak, ja. Ściągnął.
Uwaga, nazywamy nasz komputer.
Będzie. Wszystko z dużej dać może, co? Będzie takie mm, new P C.
Mhm. New P C.
I to tyle.
<laughs> Brak spacji.
<laughs> Nie mogę mieć spacji.
New P C.
Teraz będzie mały. Taki new P C.
<laughs> New
New P C.
Patrzcie, jaką Zuzi ładną tapetę usta...
To jest A I, czy to jest robione przez...
<laughs>
To wygląda trochę jak A I.
Gamer.
Gay. Mer. Gay. Patrzcie, dalej moja kamerka jest. <laughs>
Dobra, sterowniki i odpalasz Fortnite'a, co? Zobaczcie, Zuzia już sobie gierki zainstalowała. <laughs> Mamy tak, Star Stable, <laughs> Steam, Movie Star Planet, Pik, Discord, żeby z wami pisać i Fortnite.
Mister Planet. Tapetę im pokaż moją. <laughs> To jeżeli ktoś jest na Discordzie, to bardzo zrozumie ten żart. <laughs> Przestań, daj spokój.
Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie. Zuzia już rozpakowała swój e, New P C Gamer i Fortnite śmiga.
New P C. Śmiga.
Więc no. To w sumie
W końcu nie przegram, jak mi się zatnie, bo mi się nie zatnie.
to w sumie tyle, co chcieliśmy wam dzisiaj pokazać i widzimy się w kolejnym. Adios!
Pa.